A wiesz, jakie zwierzątko w nocy nie śpi, a przez dzień śpi?
Nie wiem, co robić i dokładnie.
Ci dam, dam ci radę. To nie jest zwierzątko, ale ptasiek. Taki ptak. Jak się woła ten ptasiek? Co w nocy nie śpi?
Ale kiedy to ten cały świat to już taki malutki, aby ktoś zobaczył, co jest takie malutkie i duże.
Prawie ten cały świat ty musisz ogarnąć. Bo jak go nie ogarniesz, się w nim zgubisz. Musisz wszystko wiedzieć. Pozwolić się temu. Musisz być jak Buddha.
Ale jeżeli to cały świat zaczyna się, musisz się wiedzieć,
Teraz się zaczął to mój świat. Bo si si tak dmuchla, że to śmierdzi, że cały świat...
kiedy, a kiedy, kiedy cały świat się będzie zaczynał, ty będziesz wiedział, co się stało.
Kiedy skończy? Wiesz, kiedy skończy świat?
No.
W roku dwa tysiące dwunastym.
Nie wiem, co robić i w ogóle co robić, to znaczy, że cały ocean zginie.
Zginie w roku dwa tysiące dwunastym.
Nie zginie w roku osiemnaście piętnaście. I zaginie cały świat.
Dlaczego?
Na zawsze.
Na zawsze?
Tak.
Ale już taki rok był. Także musisz sobie wymyśleć inny rok. dwa tysiące osiemnasty?
A kiedy, a kiedy na rok chodzi o słońce, cały świat,
A co się stanie, że zginie świat?
cały ocean przyjdzie znów.
Cały ocean się wyleje? Morze?
Nie, cały ocean przyjdzie znów.
Znowu przyjdzie cały ocean? Ciekawe.
Do słońca świata.
Do końca świata?
Tak, w ogóle to może chodzić o cały ocean świata.
W ogóle teraz już nie rozumiem.
Jeśli ktoś brakuje o szczęściu, będziesz, to znaczy wyspa.
A co to jest szczęście? Ale co to jest szczęście?
To znaczy prawdziwe szczęście, to znaczy, że się zakochałeś.
A jeszcze?
Piękne życie dostanie zakochane.
Aha. Jak nie jesteś zakochana?
Możesz tak nie chrupać, bo wszystko słychać.
Ale, ale piękna wyspa.
Nie chrup.
Kapitan Hak do niej dopłynie, ale odzyska ją dzięki piraci z piracji.
Mhm. Dziękujemy za rozmowę. Trzymajcie się. Życzę wam, aby się ten świat nie skończył. A
Jutro to ja do was przyjdę.
aż rano wstaniesz, tak se popatrz, jak cały świat wstawa i z tobą. Ok?
Pa!
Do widzenia.